Jakiegoś Jericho czy coś takiego.
No dzisiaj podwójny wywiad, bramkarz, bramkarz i podróba dziennikarza Władysław Trach i Piotr, Piotr Gajewski.
Nie przesadzajmy.
No, mecz na szczycie już na, w pierwszej kolejce Ligi Fanów. Lumumby podejmowały Dzbany Łódź. cztery zero do przerwy prowadziły Lumumby, ale odrobili e, zawodnicy mistrzów Polski. Władziu, zacznę od ciebie. Co się wydarzyło?
Nie wiem właśnie, pierwszą połowę dobrze graliśmy, ale drugą, no myślę, że też dobrze graliśmy, ale trochę szczęścia nam zabrakło.
Piotrek, dużo jakichś cierpkich słów w przerwie?
E, U nas jak zwykle spokojnie. E, O dziwo, chociaż można by było się spodziewać, że przy cztery zero to zaraz ktoś tam na siebie u- usiądzie i e, będą jakieś e, żale wyciągane może, ale tutaj nie było, tylko po prostu druga połowa jest e, nasza i powiem szczerze, że ja bardziej myślałem, że po prostu dojdzie do e, wyniku.